Witam, dzisiaj zaprezentuję Wam serwer PolikCityMT2. Jest to serwer for fun, czyli do PvP. No to zaczynajmy. Na start dostajemy 86 level, EQ plus 9 i pierścionek teleportacji, który daje nam takie opcje jak wróć do miasta, idź do Atlantydy, idź do Czerwonego Lasu, idź do V2, bossy, konie i ranga, skille, polimoby. Ja dam sobie konia i rangę. Tak. No i jak widzimy, mamy już rangę rycerski oraz konia. No to idziemy dalej. Weźmiemy skille. Rozpocznij. Ok. No i dam sobie wszystkie skille na P. Skille, tak, ok. Jak widzimy, mamy już wszystkie skille na P. No to przejdźmy do handlarzy. Na serwerze są handlarze dla wszystkich klasy postaci, czyli sklep wojownika, sklep ninja, sklep sury, sklep szamana oraz handlarz różności, item shop, rybak i Seon Peng. No to sklep wojownika, sklep ninja, item shop, sklep sury, sklep szamana, handlarz różności, rybak i Seon Peng. Na serwerze jest możliwość przerabiania broni, na przykład bojowy miecz na miecz Syriusza oraz na serwerze są wgrane epickie itemki i epicka biżuteria. No to by było na tyle, pozdrawiam i zapraszam do gry. Cześć.